W Apex Legends wystartował kolejny event kolekcjonerski, w który jak zawsze dostaliśmy dwadzieścia cztery eventowe skiny oraz nową pamiątkę rodową, tym razem do lobby. Ale to, co ważniejsze i to, co myślę dużo ciekawsze, to to, że w tym razem dostaliśmy nowy tryb gry. Nazywa się Gun Run, czyli bieg z bronią po polsku i polega na tym, że cztery trzyosobowe drużyny walczą przeciwko sobie, każdy na każdego, a wygrywa drużyna, która szybciej wykona dwadzieścia pięć eliminacji, z tym twistem, że co każdego killa zmienia wam się broń. Tryb znany z innych gier, ale tutaj odnalazł się naprawdę bardzo dobrze i mi przypadł bardzo do gustu. Mam nadzieję i chciałbym, żeby ten tryb wszedł na stałe do Apexa, choć wiem, że tak się niestety nie stanie, bo dostępny będzie tylko przez dwa tygodnie, więc koniecznie go sprawdźcie, no i dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tym trybie, czy wam się podoba, czy nie bardzo. Życzę miłego oglądania. Zajebista jest.
Kurde, nie wierzę.
Skrakowani obaj. Ja tam się wpierdzielam nim. No to się nie da wejść.
A, trzydzieści dwa.
Kurde. Dzień dobry, widzę, że nagrywasz i jest nowy tryb. Ja już grałem i jest mega git. Co nagrywam? Dzień dobry, tak, nowy tryb jest mega git. No kurde, ja na dole jestem i tu nikogo nie ma. Ile tą broń? Dobra, Bóg jesteś, aktualizuje się. No widzisz? pięć złotych. Wiem, że mój kolega ogląda, ale się nie spodziewałem, że dał se taki nick. Widzisz, jakich masz kolegów?
Chwila, leczę się.
Rampage? Coś klip nie chce zadziałać. Aksy, nie możesz linków wrzucać, wiesz? Dlatego. Ej, to tych nowych osób jeszcze, bo widzę, że jest kilka. Pamiętajcie, żeby zapisać się na giveawaya, bo jest szansa, żeby zgarnąć gierkę, jaką chcecie.
No kurde, Damo, gdzie ty byłeś? Ale mnie porobił tym rampage'em. dziesięć. Nie wygrywamy. Chicken, ty jesteś tam?
Tak.
Nic nie mówisz. Damon też nic nie mówi.
Bo się skupiam, no.
No ale jakieś info.
Kurde.
No nie wierzę, kuźwa, dwa razy z Mastifa i... Prze... Na co gierki? Zawirek, na co chcesz? Wybierasz sobie, jaką chcesz gierkę.
No czemu on we mnie strzela, no?
Jest nawet Splatoon trzy na Switcha, jak masz ochotę. Eee, Gadzina, dzień dobry, witam ciebie serdecznie. Tęskniłem za tobą, co tam słychać?
A ja sobie gadam, a mikrofon wyłączony.
Kurde, sto trzy dostała, no. piętnaście, wygrywamy na razie, ale musimy się bardziej skupić. Kurde, dwóch na mnie, nie? Ja gram na konsoli, bo już testuję nowy tryb. Dobrze. Ja nie rozumiem. <laughs> Dlaczego ma do tego konsola? Poko chicken?
Chicken, jestem za tobą.
Ja mam skauta.
Ja mam repetera. Ała, to dostałem.
Skąd? Kurde, akurat musiałem przeładować.
Charge'a mam.
A na daleko.
Kurde. Mm, dokonana! Ojejku, dokonana! Witam ciebie serdecznie. Też ciebie nie widziałem już od kilku dni co najmniej, albo i tygodni. Co tam słychać? Mam nadzieję, że wszystko u ciebie dobrze.
Kurde. Zajęta pracą, nauką. Nie, no rozumiem, ja zupełnie nie chodzi mi o to, żeby masz się tłumaczyć, czy w ogóle macie się tłumaczyć, dlaczego was nie było, więc no, jeśli wszystko w porządku, a po prostu nie macie czasu, to, to, to jak najbardziej. Cieszę się, że wracacie, to dla mnie wiele znaczy, nie? Tu nikogo nie widzę.
Nie wiem, czy go Chicken nie zabił.
O kurde, bym miał nóż.
Ja mam właśnie.
Też mam.
Ale trudno zabić tym nożem.
Nice! Ja do, do, trafiłem ją w locie w ogóle za sto tą lobę.
Tak szczerze.
E, nie, nie ma żadnych zmian, jeśli chodzi o balans czy cokolwiek. Jest dodany nowy tryb i nowe, nowe przedmioty kosmetyczne i nowy heirloom, nie? Ale tryb zajebisty.
Jesteście czempionami Apex.
Jesteś szalony, mówię ci.
Powinien być od zawsze.
Kasą rzuciłeś, wielkie dzięki ci.
Och.
Nie jesteś sknerusem, mówię ci. Dzięki za donate. Do, dokonana, kurde, chyba muszę zmienić piosenkę, bo ona w liczbie tej, w osobie męskiej niestety.
Dokonana. sto złotych. Cześć, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo, no, to piękny powrót, powiem ci szczerze. sto złotych?